Galeria Mosty wprowadza nową usługę profesjonalnej stylistki. Jest ze mną Sandra Guzanek. Cześć Sandra.
Cześć.
Proszę powiedz nam w takim razie, jak klientki będą mogły skorzystać z Twoich usług?
Umówić się ze mną klientki będą mogły poprzez aplikację, którą uruchomi galeria.
Okej, a powiedz mi, na jakiej zasadzie tak naprawdę to będzie działało? Czy będziesz zmieniała klientkom całą szafę, czy bardziej będzie można się z Tobą umówić na konkretny termin, konkretną godzinę i wówczas omówicie również konkretną stylizację pod na przykład daną imprezę okolicznościową?
Generalnie klientka będzie miała możliwość zarezerwowania godziny zakupów, podczas której będziemy wybierać określoną stylizację czy określony jakiś element, którego brakuje w szafie i faktycznie często współpracę z klientkami zaczynam od przeglądu szafy i zanalizowania tak jakby braków w tej szafie. I często to jest pierwszy krok naszej wspólnej pracy. Ale można też umówić się po prostu z potrzebą jakiejś konkretnej rzeczy, której nam w szafie brakuje. Powiedzmy, wiemy, że brakuje nam spodni, idziemy na zakupy i szukamy tego konkretnego elementu lub na przykład stylizacji jakiejś okazjonalnej na jakieś wyjście.
Okej, czyli można się z Tobą wcześniej umówić na konkretny dzień, konkretną godzinę i pomożesz w wyborze danej stylizacji bądź dodatków pod daną imprezę na przykład.
Tak, dokładnie tak.
Sandra, to pozwolisz, że zaproszę naszych widzów do tego, żeby zobaczyli, jak wygląda Twoja praca w praktyce tak naprawdę.
Zapraszam.
Dobra, to idziemy.
Do naszej stylizacji wybrałam satynową zieloną sukienkę, która mimo że nie ma żadnych zdobień, tutaj tak naprawdę sam materiał jest elegancki i robi nam właściwie taką elegancką sylwetkę. Jest pięknie dopasowana. Tu akurat modelka ma piękną figurę, nie musi nic ukrywać, ale dla kobiet, które ewentualnie chciałyby tutaj w partiach takich środkowych ciała coś zatuszować, mamy te marszczenia, więc to super nam przykrywa wszystkie niedoskonałości. Stylizację uzupełniłam cięższymi butami, ponieważ sukienka jest bardzo delikatna i kobieca, a buty przez swój taki modny fason w połączeniu z tą sukienką robią nam taki właśnie modowy element. Do tej stylizacji wybrałam elementy, które możemy spokojnie założyć na co dzień, na randkę, na spotkanie z koleżanką. Bazą tutaj jest bardzo wygodna, taka elastyczna spódnica z prążkowanej bawełny. Do niej dobrałam taki lekko prześwitujący top, który aktualnie jest też bardzo modnym trendem. Takie prześwitujące materiały są teraz bardzo modne. I uzupełniłam stylizację kurtką skórzaną z takim kołnierzykiem koszulowym, które też aktualnie są bardzo mocno osadzone w trendach.
I tak prezentuje się nasza stylizacja na co dzień. W tej stylizacji mamy elementy typowo casualowe. Jeans jest bardzo silnym trendem obecnego sezonu, ale jest też ponadczasowy, więc w jeansy zawsze dobrze inwestować. Tutaj mamy taki klasyczny fason, proste nogawki, bez żadnych przetarć, bez dziur i generalnie taki klasyczny, typowo jeansowy kolor. Do tego dobrałyśmy taki jasno-fioletowy sweterek, bardzo przyjemny w takim oversize'owym fasonie. Czapka w tym samym kolorze fajnie nam tutaj zamyka stylizację kolorystycznie. I proponuję jeszcze do tego na chłodniejsze dni kurtkę jeansową, też ocieplaną bardzo taką ciężką i ciepłą. Kurtka też jest o fajnym oversize'owym fasonie. Tutaj wejdzie pod spód sweter, jest świetną opcją na jesień. Buty to bardzo taki popularny aktualnie model. Jasne obuwie zawsze wygląda fajnie do jeansu, więc tym wykończyłyśmy dzisiejszą stylizację.
Zapraszamy.